To nie jest ta porcelana wytłuczona przez pracownicę fabryki Książ w dniu 28 sierpnia 1980 roku w czasie strajku i w ramach takiego projektu Witamy na Antarktydzie, towarzysze. Choć jest całkiem prawdopodobna. Została usypana w pryzmę, jak ziemniaki o podstawie 2 metry na 2 metry i o wysokości 1,80 m, równej wzrostowi pierwszego prezydenta polskiego Wałbrzycha, Szewczyka. Jest lipiec 46 roku. Od 14 miesięcy Wałbrzych leży w Polsce, ale od 14 miesięcy jest nadal zamieszkały przez Niemców. Trudno przeżyć tę schizofrenię bez lekarstwa, ale apteki dysponują tylko aspiryną Bayer, no a polska mniejszość no nie zakupi niemieckiej tabletki w obawie przed otruciem. Dlatego Polacy wolą alternatywne metody. Zobacz. Oklepywanie po plecach i otrzepywanie dłoni. W 46 roku wszyscy potrzebują egzorcyzmu.